Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten wtorkowy poranek. Mam nadzieję, że będzie to dla Was wyjątkowy, cudowny, bardzo, bardzo pozytywny dzień. Spójrzmy teraz, co takiego chce nam przekazać talia Tarota, na co będziemy musieli dzisiaj zwrócić uwagę. Dzisiaj siódemka kielichów. Kochani, karta mówiąca o oddaniu się marzeniom, fantazji, braku takiego sprecyzowania pewnych rzeczy. Dzisiaj nie będziemy chcieli, nie będziemy mieli ochoty na jakieś konkretne działania. Nawet jeżeli je podejmiemy, to coś do końca nie będzie nam wychodziło. Pewne rzeczy pozostaną właśnie tylko w sferze fantazji i takiej przyszłości po prostu. Dzisiaj możliwe też prorocze sny, także uważajcie na sny, zapisujcie je sobie, ponieważ mogą przynieść bardzo ważne przesłania. Nie dokończymy dzisiaj pewnych rzeczy, możemy nie dokończyć. Będą one po prostu poza zasięgiem naszej dłoni. Kochani, dzisiaj wizualizujemy, afirmujemy i przyciągamy to, czego pragniemy. Dzisiaj jest odpowiedni dzień właśnie na medytację, na czytanie książek, oddaniu się właśnie marzeniom i na przyciąganiu tego, co dla Was potrzebne na dzień dzisiejszy. Dlatego, kochani, dzisiaj pozostawiamy ten dzień w sferze takiej dla siebie, w ciszy, w spokoju. Na spacer możecie wyjść, pokorzystać troszeczkę ze świeżego powietrza. Zdajcie się dzisiaj na siebie, na swoje przeczucia, na takie duchowe połączenie ze swoją wyższą jaźnią, z intuicją, ponieważ no, dzisiaj będzie taki właśnie dzień, który będzie bardzo sprzyjał um, temu połączeniu takiemu duchowemu. Nie podejmujcie też żadnych pochopnych decyzji. Nawet w sumie chyba raczej nie będziemy mieli ochoty podejmować jakichś decyzji. Po prostu będziemy odkładać wszystko na później. Ja Wam, kochani, bardzo serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną. Życzę pięknego dnia i do usłyszenia jutro. Przytulam Was wszystkich bardzo mocno.